Odlotowe agentki. Skarbiec Federalny, godzina 18:49.
O tej porze można zadać tylko jedno pytanie. Z lukrem czy z kremem?
Admirał Arnold.
No, grałabym lepiej w antygrawitacyjnych butach, ale to byłoby oszustwo.
Szkoda, że Alex z nami nie poszła. Ona nie ma takich skrupułów jak ty. Batonika?
<laughs> Powinnaś się chyba przerzucić na sałatę.
O! Hej, ktoś to przeżuł.
Chwileczkę. Zniknęła moja poduszka z Niagary.
Mówisz o tej?
Fu, nie wiem, co tu się dzieje, ale czuć mi tu...
Alex!
Hej, już jesteście? Jak się grało?
W porządku, Alex. Co tu się dzieje?
Przeżute krzesło?
Zaślimtana poduszka?
Może to był atak bobrów? Ale jestem głodna, burczy mi w brzuchu. Co na obiady, co? Dobra, macie mnie. No ale co miałam zrobić? Sparky się zgubił, musiałam go zabrać.
Nie może tu zostać. Przykro mi, Alex.
No ale zobacz, jaki jest słodziuśki i milusio milusi.
Pomyśl sam, taki słodki piesek może nam naprawdę poszerzyć horyzonty. <laughs>
Ten piesek należy do kogoś innego. Musimy go oddać.
Ach, dzięki za zamordowanie mojego marzenia.
Rozwiesimy wszędzie ogłoszenia.
Chyba masz rację.
Halo? Szkolny alarm, zaraz się spóźnimy na pierwsze zajęcia.
A co będzie ze Sparkim?
Na pewno nic mu się nie stanie.
O, też mi coś? Patrz, kto jest uczniem tygodnia. Znowu.
Och, przekupstwo nigdy jej się nie znudzi.
A czy piranii nudzi się podgryzanie?
Hej wam! Hej, Clover, co robisz?
Zgaduj, Arnold.
O? Jesz obiad? <laughs>
Pyszne.
Musiałaś być naprawdę głodna, bo zmiotłaś to w sekundę.
Razem z talerzem.
Sam, co ty tam piszesz?
Analizuję środek ciężkości Mandy. Sądzę, że przejdzie od niestabilności do upadku teraz.
A!
Ratunku! Trzeba jej będzie pomóc.
O.
Czekaj, ja cię uratuję!
O.
Co się gapicie? Tak właśnie miało być.
Czekaj, ja cię uratuję.
No nie.
Spadaj stąd, jesteś do niczego.
Jestem do niczego.
Ej, Arnold, nie słuchaj jej.
No spoko, luz. Nikt nie ucierpiał poza dumą Mandy.
Chciałbym być jak admirał Wspaniały. On wszystkich ratuje.
Alex!
Och.
Hej, mówiłaś, że Sparky zostanie w domu.
No wiem, ale jak wychodziłam, to był taki...
Co to jest?
To Sparky.
Puszczaj to! Urocze. Do rzeczy. Agentki, dostaliśmy cynk, że dziś wieczorem będzie włamanie do skarbca federalnego w Beverly Hills. Nie muszę nic więcej mówić.
Nie musisz.
Gladys?
Sam, ta misja wymaga szkieł kontaktowych na promienie M niebieskich. Clover, oto laserowy pilnik do paznokci. I nie wiedź znowu w auto burmistrza, dobrze? Alex, laserowa tunelowa tornado suszarka do włosów może się przydać.
Życzę szczęścia.
Sparky już jadł, więc na kilka godzin masz spokój, ale będziesz musiał go wyprowadzić.
Sparki? Spacer? Smycz? Nie zostawisz tego tutaj.
No nie możemy go przecież wziąć na misję.
Federalny Skarbiec Złota, godzina 20:16.
Spójrzcie!
Autopilot włączony.
Kto tam jest?
Nie wiem, ale przywitajmy się. To nie jest osoba, to obraz.
Ktoś chce nas uwięzić?
To jest nasz złodziej?
Raczej kiepsko mu idzie.
Porzuć wszelkie knowania, o podły złoczyńco! Jestem admirał wspaniały!
Hej, ja znam ten głos. To...
Arnold?
Drżyj przed śmiercionośnym strzałem! Au, au.
O nie, sam się ustrzelił.
O, a, o, o, ratunku!
Tego nie było w planach.
Ratunku! Pomocy! Clover? Sam? Alex?
Trzymaj się, Arnold!
Arnold, co ty tu robisz?
O to samo chciałem się zapytać. Jesteście superbohaterkami!
Raczej superagentkami, bo widzisz, awansowałyśmy i...
I chyba tyle wystarczy.
To ty musisz coś wyjaśnić. Po pierwsze, co to za strój?
Tak pomyślałem, gdybym był jak admirał wspaniały, to bardziej by mnie lubili. Hej, może mogę do was dołączyć? Admirał wspaniały i superagentki. Super, co?
Super nie!
Czemu nie? Mam przebranie.
Zapomnij, Arnold, szpiegowanie to coś więcej niż dziwne ubranie.
Słuchaj, nikomu nie możesz powiedzieć, że jesteśmy agentkami. To może nam zagrozić.
Jasne.
Dzięki, Arnold. Zabierzemy to do analizy.
Wybacz, Arnold, lecimy. Do zobaczenia w szkole.
Mamy teraz lekcję gotowania. Upieczemy potem babeczki, dobra?
One są agentkami. A ty masz piec jakieś babeczki?
Kim ty jesteś?
Nie lubię się chwalić, ale to dzięki mnie one są superagentkami.
Dzięki tobie?
Wyczuwam w tobie prawdziwy talent i wiesz co? Ty jesteś wyjątkowy. Obserwuję cię już od dłuższego czasu, Armand.
Arnold, serio?
Zawsze uważałam, że dziewczyny powinny mieć kolegę. Kogoś nieustraszonego, odważnego, silnego.
Ja mógłbym nim być.
Wiem, że tak. Nawet im to zasugerowałam. Myślę, że czują się przez ciebie zagrożone.
Myślałem, że się przyjaźnimy.
Wiem, jak się czujesz. Zdradzony, jak ja. Dlatego formuję nową drużynę i chcę, żebyś do niej dołączył.
Ja też? Co mam zrobić?
Najpierw załóż to. To firmowy pas.
I co mam dalej robić?
To jest nie fair.
No wiem. Nie powinni tak długo analizować tego projektora.
Nie to. Jerry stresuje Sparkiego i nie chce mi go oddać.
Od zeszłej nocy Beverly Hills ma nowego bohatera. Bohater ten nie tylko uratował człowieka od utonięcia i uchronił samolot ze złamanym skrzydłem od katastrofy, ale również miał czas na zdjęcie z drzewa kota o imieniu Pan Puszek. Kimkolwiek, bohaterze, jesteś, dziękujemy.
Wow, admirał wspaniały jest całkiem skuteczny.
Arnold zrobi sobie w końcu krzywdę. Trzeba z nim pogadać.
Dobra, co z nim? Zawsze o tej porze tutaj jest.
Ja cię uratuję!
Świetnie, Andy! Cudownie!
Na imię mam Arnold. Admirał Wspaniały jest nieco szybszy od superagentek, co? Wiem, że nasza tajemnica jest bezpieczna. Widziałyście może rano wiadomości?
Tak jest. Arnold, admirał wspaniały musi być bardzo uważny, bo stanie mu się krzywda.
Chyba jesteście o admirała zazdrosne, co?
Och.
I przestań na siebie mówić admirał, to jest dziwne.
Ha!
Kulamy się, widzisz, Sparki? Tak jak tata. No, tak. Tak, tak, bardzo dobrze, Sparki. Później dokończymy.
Fajna sztuczka, Jerry. Nie mogłyśmy wcześniej.
Chodź tu, Sparki.
No tak, skończyliśmy analizę projektora z zeszłej nocy. Gladys.
To jest oryginalny obraz, ale jak widzicie, gdy podwyższy się kontrast o 43% i obniży nasycenie o 19 stopni...
O nie! To Geraldine, ta wiedźma, która chciała mnie zbuntować przeciwko wam.
Nie siedzi w więzieniu?
Siedziała. Uciekła parę tygodni temu. Pracowaliśmy nad tą sprawą, nie mówiłem wam, bo nie chciałem was martwić.
No i się nie udało. Bardzo się martwię.
Halo?
Alex, musisz mi pomóc. Chyba ktoś mnie goni. Jestem u siebie w domu i...
To był admirał, to znaczy Arnold ma kłopoty.
Pewnie, że ma kłopoty. Jak on śmie dzwonić na twoją prywatną komórkę?
Sparki, musisz zostać.
Dlaczego ty jej słuchasz?
Coś mi się nie podoba. Coś jest nie tak.
<laughs> Znacie internet? No to może obejrzyjcie sobie Łaponet.
Hej, Arnold, co ty sobie wyobrażasz?
Jestem admirał wspaniały i zabieram was do mojej tajnej kryjówki.
Gadżety może masz i fajne, ale ta kryjówka to straszna lipa.
Cisza! Admirał nie toleruje komentarzy co do jego gustu. Ostrzegam was!
No dobrze, admirale, gdzie ona jest? Wiemy, że za tym stoi Geraldine.
Bardzo dobrze. Witam, drętwe agentki.
<laughs> Dobre, admirał musi to sobie zapisać.
Nie wierzę, że tak wykorzystałaś Arnolda. To podłe, nawet jak na ciebie.
Ho, ho, dziewczęta! Cel uświęca środki. Dobra robota, admirale.
Admirał się cieszy i co teraz? Agentki do nas dołączą?
Teraz to zemścimy się na agencji przez zlikwidowanie agentek i ich szefa Jerry'ego. Ciebie oczywiście też muszę zlikwidować.
<laughs> Najwyraźniej admirał chyba się coś przesłyszał.
Dzięki za pomoc, admirale.
Co się stało?
Geraldine kontrolowała go, tak samo jak wtedy Clover.
Wielkie dzięki, Alex.
A oto tornado w wannie.
Ty nam ukradłaś ten pomysł, Geraldine.
No to mnie pozwij.
Czy ktoś mi powie, co tu się dzieje?
Jasne, zaraz nas pochłonie tornado.
Sam wymyśl coś, jesteś w tym dobra!
Nie mogę się skoncentrować, bo admirał ciągle wrzeszczy mi do ucha.
No dobra, zaczekajcie. Wiem, Arnold, uspokój się, pomożesz nam. W plecaku mam laserową tunelową tornado suszarkę, widzisz ją?
Tak!
Dobry pomysł, Alex. Arnold, nastaw na wsteczny i ją włącz.
Nic nie rozumiem! Udało się! Teraz wszyscy zginiemy, tak?
Nie, teraz to uratujemy ci życie.
Dusisz mnie, Arnold!
Dziewczyny, dziękuję.
A może dziewczyny? Przepraszam, że byłem taki głupi i mało was nie zabiłem.
Zaraz, już wiem. Geraldine myśli, że już po nas mamy przewagę.
Teraz jedzie do Jerry'ego.
Wiecie, co to znaczy? Spark jest zagrożony.
Potem pogadamy o priorytetach. Arnold, zostań tutaj i pilnuj się.
Park w Beverly Hills, godzina 6:35.
No, dalej. Jak u mnie w biurze, do nogi. O, wyszkoliłem trzy dziewczyny na agentki, ciebie też w końcu kiedyś wyszkolę. O, ale słodki pieseczek.
Dopadnę cię, Jerry! I tego małego kundla też! Co? Myślałam, że...
Źle myślałaś. Jak ją powstrzymać?
Nie wiem, ale nikt nie będzie krzywdził mojego pieska.
Clover, wytnij pilnikiem dziurę w kadłubie!
Dziura w kadłubie? Oczywiście!
Co jeszcze mamy?
Kłopoty! O!
Sparki, waruj. Trzymajcie się, agentki.
Wszystko w porządku, dziewczęta?
Ty nie wychodzisz za często?
Już nigdy nie wejdę do naszego jacuzzi.
Co?
Kto lub co to jest?
To admirał wspaniały.
A więc jesteśmy teraz ty i ja, co, admirale?
Arnold, admirale wspaniały, daj mi szybko swój karabin!
O!
Jest twoja, Jerry, i tym razem jej nie zgub.
Dopadnę cię za to, admirale wspaniały!
Nie dzisiaj, Geraldine!
Admirał wspaniały, tak? Widziałem takie komiksy.
I tylko tam mnie znowu zobaczysz. Admirał idzie na emeryturę.
Ale najpierw admirał obejrzy naszą agencję. I odwiedzi też Centrum Pamięci, prawda, Jerry?
O, tak. Chodź ze mną, admirale.
No, Alex, uśmiechnij się. Wiedziałaś, że Sparky wróci do właściciela.
Myślę, że Jerry to bardziej przeżywa. Nie mógł się w ogóle powstrzymać od płaczu.
O! Dzwonek. Bądź silna, Alex.
A?
Bohater! Jak się masz, piesku?
Sparky ma na imię Bohater?
Tak, ja jestem Brett, a ty pewnie Alex. Dzięki za opiekę nad bohaterem. Wiesz, ja tu mieszkam niedaleko. Gdybyś chciała wyjść z nim na spacer...
A może chodźmy teraz?
A? Chodź, poszukamy zabłąkanych piesków.
Doskonale!
Witam wszystkich. Właśnie znalazłam w sieci świetny program. Naukowo udowadnia, kto jest największym frajerem w naszym liceum. Jakbym nie wiedziała, że to jedna z moich żałosnych sąsiadek, Sam Clover albo Alex. Albo wszystkie trzy. <laughs> Wpisałam wszystkie imiona i informacje i teraz komputer liczy punkty. Co? Ja jestem frajerką? Co za głupie pudło! Pogadamy później, jak usunę te wirusy.